Unibet Polish Masters, witam wszystkich sympatyków bowlingu, Przemysław Antuszewicz. Jesteśmy na kręgielni Miraż we Wrocławiu, gdzie dwudziestka graczy została zaproszonych w ostatni weekend dwa tysiące ósmego roku na turniej bowlingowy oraz pokerowy. Jesteśmy teraz przy pierwszym pojedynku stepladdera pomiędzy Łukaszem Zjawionym reprezentującym klub Miraż i Przemysławem Antuszewiczem z klubu K C K B Jura Krakowsko-Częstochowska. Turniej, tak jak powiedziałem wcześniej, odbył się w ostatni weekend grudnia. Dwudziestka graczy została zaproszonych, przyjęła zaproszenia i wśród nich gwiazda Formuły jeden i wielki pasjonat gry w bowling Robert Kubica. Oprócz niego także aktualny mistrz Polski Rafał Gess, aktualny zdobywca Pucharu Polski Przemysław Antuszewicz oraz zwycięzca cyklu Grand Prix Paweł Bielski. Jesteśmy w pierwszej grze stepladdera. Zawodnicy zagrali dziewięć gier, które były kwalifikacjami do tego stepladdera i tutaj w pierwszym pojedynku spotkał się Łukasz z Przemkiem. Rozpoczął Łukasz od osiem spare, natomiast Tonio pierwszy rzut strike. Zawodnicy grają jedną grę, zwycięzca przechodzi dalej, gdzie spotka się z Karolem Kwiatkowskim. Natomiast na pojedynek ostatni finałowy czeka w stepladerze Jacek Dudko. Zawodnicy grali dziewięć gier na trzech różnych smarowaniach. Pierwsze smarowanie krótki olej, trzydzieści dwie stopy, następnie kolejne trzy gry na długim smarowaniu. I teraz drugi frame. Jest także drugi strike, leworęczny zawodnik. Dobry rzut, spadły wszystkie kręgle, mamy dwa strajki i teraz czekamy na drugi frame w wykonaniu Łukasza. W pierwszym nie udało mu się rzucić strajka, zbił osiem kręgli. Zobaczymy, jak teraz zawodnicy, widzimy, grają na dwóch torach. No i tym razem także nie udało się, pozostało siedem kręgli. Turniej odbył się oczywiście dzięki wspaniałemu sponsorowi Kasi Davis, firmie Unibet. Turniej bowlingowy na kręgielni Miraż we Wrocławiu, natomiast w sobotni wieczór, w sobotnią noc także turniej pokerowy Unibet Masters, gdzie zagrała cała dwudziestka zawodników, którzy wzięli udział w turnieju bowlingowym oraz zaproszeniu gości. Zaproszenie gości przez firmę Unibet. Swoją obecnością zaszczycił nas wielki promotor gry w pokera Michał Wiśniewski wraz z żoną. I będą Państwo mogli w dalszej kolejności obejrzeć także fragmenty tego turnieju, tego spotkania świąteczno-noworocznego w sali hotelu Mercury we Wrocławiu. A teraz wracamy do gry. Trzeci frame. Nie udało się także w trzecim frame'ie Łukaszowi zbić wszystkich kręgli. Po raz kolejny osiem spare po trzech frame'ach na razie zamkniętych Łukasz, natomiast po dwóch strajkach Tonio. Popatrzmy na trzeci frame. Ja może powiem, kto jeszcze wziął udział w turnieju oprócz tych czterech graczy, którzy awansowali do stepladdera, czyli oglądającego tutaj Tonia oraz Łukasza, Karola Kwiatkowskiego, Jacka Dudko. W turnieju wzięła także udział jedyna kobieta Greta Frost oraz Konrad Lasak, Mariusz Musialik, Tomek Janicki, wspomniany przeze mnie wcześniej Robert Kubica, wielki miłośnik, wielki pasjonat gry w bowling oraz także Amerykanin Ray McDowell, Michał Świerz, Paweł Jedynak, Mirek Pająk, Rafał Gess, Paweł Bielski, Rafał Gładysz, czyli Jack Daniels, Kuba Gapiński, Dawid Szpański, Cezary, Cezar Parapini i Marcin Graczyk. I teraz trzeci frame, przepraszam, czwarty frame i kolejny strike w wykonaniu Przemka Antuszewicza. Zawodnicy grają systemem amerykańskim, czyli każdy frame na oddzielnym torze i teraz w czwartym frame'ie Łukasz. Jak do tej pory nie udało mu się jeszcze rzucić strajka, na razie same spery, teraz ładnie zagrana kula, niestety za szybko, za szybko kula do środka toru, za mocne wejście kuli na headpina i pozostał kręgiel numer dziewięć. Myślę, że, myślę, że nie będzie miał tutaj Łukasz problemu z dobiciem tego pojedynczego kręgla. Jak wspominałem, turniej odbył się dzięki głównemu sponsorowi temu turnieju Unibet oraz portalowi poland bowling kropka e u, który zorganizował cały turniej przy pomocy wielu miłośników gry w bowling. Szczególne podziękowanie dla żony Przemka, Marty Antuszewicz, która pomagała w organizacji całego turnieju tutaj na miejscu we Wrocławiu. I teraz popatrzmy, kolejny już piąty frame w wykonaniu Łukasza. Do tej pory nie udało mu się rzucić jeszcze żadnego strajka. I teraz <laughs> mocna reakcja kuli. Widzimy, kula skręciła w lewą kieszeń. I jest pierwszy strajk. Zawodnicy rozgrywali, tak jak mówiłem wcześniej, trzy gry. Najpierw na krótkim oleju, na tak zwanym szorcie. I pierwszą grę wygrał Mirek Pająk z wynikiem dwieście czterdzieści cztery punkty, drugi był Tomek Janicki, trzeci Mariusz Musialik. Także wspaniałe wyniki w pierwszej grze. Druga gra także na short oil i zwycięstwo Grety Frost, dwieście dwadzieścia pięć punktów, drugi Dawid Szpański i po raz kolejny trzeci Mariusz Musialik. Trzecia gra na tym krótkim smarowaniu to dominacja Konrada Lasaka, popularnego Jokera, dwieście dwadzieścia sześć punktów, drugi Łukasz Zjawiony, którego tutaj obserwujemy, dwieście siedemnaście punktów i trzeci wynik Michał Świerz, dwieście szesnaście punktów. Te trzy miejsca były premiowane nagrodami finansowymi.
Natomiast suma z dziewięciu gier zadecydowała o awansie do stepladdera. Kolejny rzut i wspaniały rzut w wykonaniu Przemka. A teraz popatrzmy, co działo się na pokerze. Kilka minut przerwy od bowlingu i popatrzmy, jak wyglądał turniej pokerowy.
Michał Wisniewski na turnieju pokerowym, ale z okazji turnieju bowlingowego. Michał, grałeś kiedyś w bowling?
Zawsze na wakacjach, zawsze na wakacjach korzystam z tej okazji i, i gram w bowling. Mam nawet własne buty, yy, własną kulę, yy, yy, rękawiczkę, yy, generalnie wszystkie akcesoria, które niestety nie przyczyniają się zbytnio do moich wyników, prawda, w bowlingu. Także rekord sto dziewięćdziesiąt, no przykro mi bardzo, nie mam się czym pochwalić, ale to oczywiście po pijaku przez przypadek, prawda? A tak normalnie to te sto trzydzieści w każdej grze zrobię. Są takie osoby, które twierdzą, że zagrałem słabo. Oczywiście jestem innego zdania. Ja mam nadzieję, że to generalnie powoduje niesamowitą integrację. Ten dzisiejszy wieczór tak miał wyglądać. Generalnie strasznie fajni ludzie. Myślę, że jedni i drudzy mają coś z gamblerów. Reprezentują lepszą lub gorszą grę. Tak, a nie chodzi o pokera, tylko generalnie. Każdy, wiadomo, są lepsi, są gorsi, ale yy, rozpoczęły się nowe przyjaźnie i to jest najważniejsze. Poznawać ludzi, ludzi sympatycznych, kulturalnych, nawet czasami mądrych, prawda? Więc to jest ważne. Nie żałuję, że przyjechałem tutaj do Wrocławia. Wśród tych przyjaciół, którzy się dzisiaj tutaj spotkali, jest oczywiście Robert Kubica. Zaszczytem było zagrać z panem, natomiast yy, yy, on chyba, znaczy ja nie wiem, yy, yy, jakby było, gdyby grał online, prawda, ale na żywo jest chyba bardzo konserwatywnym graczem. Widzę, że ma yy, już teraz pokaźny stack, radzi sobie, a to poradzić sobie wśród tych graczy, którzy dzisiaj grają, którzy grają każdą rękę, tak zwany szeroki zakres, jest ciężko.
I za chwilę wracamy do turnieju bowlingowego, do pojedynku pomiędzy Toniem i Łukaszem. Jesteśmy z powrotem na kręgielni Miraz we Wrocławiu, kręgielni, która ugościła i przeprowadziła te zawody Unibet Polish Masters Bowling dwa tysiące osiem. Łukasz Zjawiony w tym momencie po strajku. Jest to już szósty frame. I jest kolejny strajk, jest kolejny strajk, powoli zbliża się do